Dzień dobry, moje drogie lwy. Witam wszystkie lwy słoneczne, ascendentalne i oczywiście te księżycowe na czytaniu dla Was na miesiąc październik 2025. Zapraszam Was do stołu z kartami Tarota, kartami anielskimi, kartami cygańskimi oraz oczywiście kartami wyroczni. Chciałabym, żebyście zobaczyli moje karty, żebyście poczuli moje karty. I taka wiadomość na wstępie. Ta karta, która najbardziej Was przyciąga, może być właśnie dla Was, więc będzie zrezonowała z Wami. Nieraz jest tak, że rezonuje jedna wiadomość, dwie, a nieraz całe czytanie. Tak więc łapcie, moje kochane lwy, to co dla Was, a to co nie dla Was, puśćcie. Kochani, zachęcam Was również do wsparcia mojego kanału i dziękuję każdemu z osobna za wsparcie. Niech dobro wraca dobrem. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze. Natomiast na poziomie wsparcia codziennie dostajecie wiadomości z kart. Również będziemy się widywali co niedziela na live'ach w zamkniętym pokoju, właśnie dla wszystkich wspierających. Będziecie mieli kontakt ze mną, będziecie mogli zadać swoje pytania. Na razie jest nas kameralne grono, więc tym bardziej będziecie mogli otrzymać więcej informacji dla siebie. Moje kochane lwy, miesiąc bardzo intensywny zapowiada się, bo ja już karty zaczęłam rozkładać, więc na razie Wam nic nie zdradzę, ale jeszcze chciałabym Was zaprosić na czytania prywatne. Zapraszam Was na sesję 1 na 1 ze mną. Zapraszam Was w wariancie półgodzinnym, możecie się ze mną spotkać lub godzinnym. Oczywiście widzicie mnie, ja widzę Was, widzicie swoje karty, widzicie ruch wahadła, ponieważ też tym narzędziem wspomagam się w pracy. I oczywiście zachęcam Was do zamówienia indywidualnych horoskopów na rok numerologiczny 1. To jest czytanie, które dostajecie w postaci filmu. Filmu z rozkładem z kart. Widzicie ten film, widzicie te karty, macie nieograniczony dostęp czasowy. To czytanie ma pracować. Macie co miesiąc, jeżeli oczywiście macie życzenie, co miesiąc odsłuchiwać, sprawdzać wskazówki na dany miesiąc, ostrzeżenia, podpowiedzi, ludzi, jacy się pojawiają u Was w życiu. I oczywiście na początku obejrzyjcie całe, ale później niech te czytania pracują, niech Was ostrzegają, niech Was strzegą, niech Was wystrzegają tego, czego wystrzec powinny. I oczywiście macie na każdym czytaniu dobranego archanioła opiekuna na cały rok, kryształ na cały rok oraz litoterapię. Tak więc zachęcam Was, moi drodzy. No i oczywiście dla lwów To będzie taki miesiąc intensywny, jeżeli chodzi o tematy relacyjne, ale to zaraz pokażę Wam z kart Tarota. Zapraszam Was na drugą stronę i życzę cudownego miesiąca października. Zobaczcie swoje karty.
Moje drogie lwy, przekaz na październik zaczynamy kryształem dobranym dla Was. Kryształ karneol wzmacnia czakrę podstawy. To jest taki ognisty zapalnik, który wzmacnia naszą odwagę, wzmacnia motywację, kreatywność, pewność siebie. Pomaga zwalczyć taką apatię, odkładanie spraw na później, lenistwo, pobudza nas do działania, pobudza do rozwoju pasji, pobudza nas do realizacji celów. To jest też kryształ, który wspiera twórcze myślenie, więc idealny będzie dla osób, które zajmują się działalnościami kreatywnymi, inspiruje artystów. No i oczywiście osoby pracujące w branżach kreatywnych. Dodaje nam też stabilności emocjonalnej, ułatwia zachowanie spokoju w trudnych sytuacjach. On redukuje napięcie, stres, pomaga w radzeniu sobie z gniewem i frustracją, ale to też jest kryształ na szczęście i dobrobyt. Według wierzeń pradawnych przyciąga szczęście, dobrobyt i pozytywne zmiany w Waszym życiu. I takie zmiany będą następowały. Przejdziemy sobie teraz do przekazu z kart Lenormand. Wiadomości z kart Lenormand zaczynamy od Lilii. Lilia symbolizuje spokój, lilia symbolizuje ochronę, harmonię, satysfakcję, ale też dojrzałość. To jest karta osób starszych. Lilia mówi o czasie spędzonym na medytacji, o czasie kontemplacji. Czasami też mówi o seksualności. Tak więc dla każdego z Was może mieć inne znaczenie. Na pewno jest to karta satysfakcji, ale też tego, co Was uspokaja, więc dużo będzie takich sytuacji, gdzie mimo nerwowości, gdzieś niesionej jeszcze z tego miesiąca września, widzę spokój, harmonię, satysfakcję. Widzę osoby, którym lwy mogą zaufać. Widzę osoby, które są gdzieś z Wami naprawdę blisko. Są to przyjaciele, są to osoby z rodziny, ale w miłości mówi o szczerej, prawdziwej miłości. Z drugiej strony dla innych łapcie swoje przekazy, nie każdy przekaz i każde znaczenie karty rezonuje z każdym. Mówi o miłości opartej na seksualności, na takiej namiętności, na ogniu, na pasji. I kolejną z kart są również kwiaty. To jest karta bukietu lub nazywana też kartą kwiatów. Tutaj pokazuje się niespodzianka, prezent. To też jest karta satysfakcji, więc może lwy otrzymają jakieś piękne kwiaty. Ciekawe z jakiej okazji, słuchajcie, w miesiącu październiku. Może bez okazji, a może z okazji zaręczyn, Też myślę, że dla kogoś zdecydowanie to jest. Natomiast ta karta też mówi o sukcesie, o osiągnięciu jakiejś wygranej w temacie, na którym Wam zależy. Oczywiście bukiet symbolizuje też wizytę, gości, sztukę, może jakieś wyjście do teatru, może jakieś wyjście na jakiś wernisaż. To jest karta zadowolenia i nagród. Natomiast to, co powiedziałam wcześniej, widzę, że do któregoś z lwów to trafia i to jest po prostu bukiet kwiatów na zaręczyny. No bardzo to jest ciekawe. Może macie jakieś rocznice, może macie jakieś okazje właśnie takie okrągłe, jubileusze. No, pierścień mówi o pierścionku, może mówić o biżuterii, może mówić o prezencie oczywiście, ale też mówi o umowie, o jakimś kontrakcie, o porozumieniu, o zobowiązaniu. Może być zaproszenie do jakiegoś projektu kreatywnego, artystycznego. Może być zaproszenie na zaręczyny od kogoś bliskiego. Może być podarowanie biżuterii, może być kupienie sobie biżuterii z kryształem. Dla każdego mamy tutaj inny odbiór. Łapcie to, co jest dla Was, kochani. No, też jest tutaj jakaś przysięga, obietnica, obietnica w miłości, moi kochani. Czy lewki mają rybki gdzieś w swoim otoczeniu? Bo tu pokazała się karta ryb. Chociaż ryby mówią też o obfitości, nie tylko o znaku ryb, ale o obfitości, o wielości, o przypływie finansów, dobrobytu, pomyślności. No, to jest karta bogactwa. To jest taka karta naprawdę bardzo głęboka. Ona mówi o pomyślności. Natomiast sygnalizuje też potrzebę dyskrecji, żeby gdzieś być też dyskretnym w miesiącu październiku, moi kochani. No i głębokie takie emocjonalne stany. Gdzieś wchodzicie głęboko. Rybki to jest znak najbardziej uduchowiony, więc gdzieś będziecie też czuli potrzebę połączenia z duchowością. Przejdziemy sobie teraz do kart Tarota. Przekaz z kart Tarota zaczynamy w karcie kochanków i mam wrażenie, że będę mówiła do kilku grup lwów, moi kochani, więc w której grupie Wy się znajdziecie. Karta kochanków mówi o relacji romantycznej, mówi o miłości, głębokiej miłości, ale też o przyjaźni, o powrocie do zdrowia dla niektórych po chorobie, o powrocie sił witalnych, o powrocie takiej pasji, pasji do tego, co robicie, ale też pasji do tego, żeby rozwijać się gdzieś w relacji romantycznej dla singli, żeby znaleźć kogoś romantycznego. No i oczywiście dla osób w stałych związkach jest to karta, która mówi, że będzie więcej romantycznych randek, będzie więcej romantycznych spotkań, będzie więcej romantyzmu ze strony partnera, ale i waszej. Pokazana jest tutaj kobieta przy tym, kobieta z trygonu powietrza. Może być bliźnięta, waga, wodnik. Taka kobieta gdzieś stoi przy związku.
Możecie to być Wy, na przykład w ascendencie lub w księżycu, ale ta kobieta chce się odciąć albo kogoś chce odciąć od związku, odciągnąć. Może to jest matka, może teściowa, może córka czyjaś i odciąga kogoś od relacji. Albo to jest osoba niezamężna lub rozwiedziona, ciemnowłosa kobieta. Kobieta, która skupia się na karierze, skupia się na sobie, skupia się na swoim rozwoju, na rozwoju swoich pasji, no i od związku odchodzi. No i odchodzi od związku, od relacji i mówi, że ja chcę czegoś więcej, ja potrzebuję więcej przestrzeni dla siebie, ja potrzebuję więcej czasu dla siebie. Albo mówi, mimo że przychodzi do niej miłość, ja tej miłości nie chcę. Ja tej miłości na tym etapie, w tym momencie po prostu nie potrzebuję. Ja potrzebuję pobyć sama i tu też jest pokazana karta pustelnika. Więc ktoś się oddala. Pustelnik może symbolizować znak panny. Ktoś się oddala, ktoś chce pobyć sam, chce pomedytować, chce pokontemplować, chce się oddalić. I słuchajcie, tu mogą być ludzie nieciekawi, którzy w związki wnikają. Eksy, ekski, jak ja to mówię, mogą to być teściowie, rodzice, dzieci. No ktoś tutaj, no niestety, ale przy związku jest negatywnie pokazany. Łapcie swoje przekazy, to co powiedziałam. Bo karta siódemki mieczy mówi o nieuczciwych ludziach. Ludziach, którzy gdzieś niosą energię plotki, niepokoju, gdzieś takiego wtrącania się, wnikania w czyjąś relację. No i tutaj może być urwany kontakt, mimo że relacja zapowiadała się pięknie, wspaniale, no to gdzieś jest urwany kontakt, słuchajcie, z partnerem. Albo ta kobieta, bliźnięta waga wodnik, albo wy, kochane lwice, jesteście w tej energii. No przepraszam, ale ja nie dam sobie więcej wtrącać się i ja na razie urywam kontakt i kończę kłótnię urwaniem kontaktu. Mamy tutaj osobę wojskową, więc osoby, które noszą mundur, strażnicy, strażacy, wojskowi, policjanci. Może i być osoba, która ukończyła Wojskową Akademię Medyczną. I to jest właśnie dla osób, które gdzieś w otoczeniu mają osoby wojskowe, mają osoby mundurowe. No i tu jest pokazany ślub. Co Wam to podpowiada? Może macie ślub z osobą mundurową i wnika teściowa, albo może chcecie podjąć decyzję o ślubie i wnika tutaj osoba trzecia, po prostu osoba trzecia, która gdzieś no, sieje taką energię, wysyła jakieś wiadomości, listy, maile i wnika. Nieciekawie, ale też możecie dostać List o zaproszeniu na ślub. Możecie dostać, no niestety, ale jakiś mandat listem, bo to też jest pokazane, kochani. Łapcie swój przekaz. Oczywiście. No i co? W karcie żołnierza uporządkuj swoje życie. Naprawdę. Chcesz ślubu? Powiedz o tym. Chcesz luźnej relacji? Powiedz o tym. Po prostu bądź konkretna, konkretny, zdecydowana, zdecydowany. No albo mężczyzna, który jest osobą wojskową, dostaje zaproszenie na ślub. Albo od takiego mężczyzny na ślub, na wydarzenie, na event. No bo tu też jest karta radości, tańca, celebracji, więc jak najbardziej to jest pokazane. Albo mężczyzna, który jest osobą wojskową, czuje się jak w więzieniu. Albo nie musi być nawet wojskową, po prostu czuje się jak w więzieniu. Czuje się taki spętany, taki zrozpaczony i to zwłaszcza dla panów. Gdzieś jest tutaj rozpacz, gdzieś jest tutaj może wasza ukochana poznała jakiegoś innego partnera, gdzie wzdychaliście do niej. No i cóż, i trzeba będzie się pogodzić po prostu z tym, że wróg przejął grunt, tak? Jest też pokazana karta dziecka, więc są pokazane nowe pomysły, nowe idee dla kogoś. Może dziecko, może rozmowy o dziecku, może rozmowy o jakichś nowych projektach, bo dziecko też mówi o nowych projektach. Uwaga na lekkomyślność, moje kochane lwiaki. Uwaga na no, jakieś takie, że jeżeli wchodzicie w coś nowego, przemyślcie coś dwa razy. Nie za szybko, nie za brawurowo, bo zobaczcie, tu macie też kartę rycerza mieczy. To jest brawura, szybkość, to jest kierowanie się intelektem, więc powinniście kierować się intelektem, a nie no, na serduszko w tym miesiącu może nas zawieść, wiecie, może Was zawieść, moi kochani, bo tutaj intelekt. No, przez internet ktoś jakąś wiadomość dostaje i jedzie, załatwia coś szybko, wsiada, no ale też ktoś dowiaduje się, mówię o jakimś dziecku, jakiejś celebracji, o jakimś świętowaniu i się wsiada szybko w drogę i jedzie, jedzie. No cóż, kochani, jest też pokazana karta księdza, więc mówię, tu zdecydowanie na ślub bym widziała zaproszenie. No ksiądz też mówi o zrobieniu rachunku sumienia. Może o osobie duchownej, może o rozmowie z osobą duchowną, albo rozmowie z osobą, która jest bardzo uduchowiona. Taka, no naprawdę czuje więcej, widzi więcej. No ale ksiądz też mówi, zakończ to, co ci nie służy. No, zakończ, zakończ, a zwłaszcza jeżeli to są trójkąty miłosne, trójkąty emocjonalne. Jest pokazany mężczyzna, rak, ryby, skorpion dla lwów i coś nowego, coś od zera zaczętego. To może być już druga grupa lwów. Więc uwaga, mężczyzna rak, rybki, skorpion proponuje coś nowego od serca, z duszy. Może to być Wasz kontrahent, może to być Wasz partner. Może dowiadujecie się, że syn rozpoczyna coś nowego, brat rozpoczyna coś nowego. Kim jest ten król kielichów dla Was? Ale przede wszystkim uwaga na fałszywe obietnice i na fałszywe osoby, moi kochani. No i tu jest zwłaszcza od osób, które są takie elokwentne, wykształcone, takie no gdzieś tutaj wracają, chcą się jednoczyć, chcą się zjednoczyć, pogodzić, podać rączkę, całują po rączkach, a to tak naprawdę nie do końca. Jest też pokazana karta podróży dla lwów, więc wybieracie się w podróż, moi kochani. Finansowo bardzo ładnie, bo jest pokazana karta dodatkowych pieniędzy, finansów i jakiejś nadziei. Nadziei, która jest spełniona, bo zaraz przy tym mamy asa kielichów. Spełnienie marzenia, spełnienie życzenia, nowy dom, list miłosny, nowe doświadczenie emocjonalne. Ktoś lewkowi daje serce na dłoni. To jest piękna wiadomość, moje drogie lwy. Ktoś chce Wam oddać serduszko, ale uwaga na osoby wyniosłe. No, takie dumne jak paw, a takie dumne jak paw i uwaga też, żeby nie służyć komuś, tylko żeby być, wiadomo, no lwy mogą mieć takie przeświadczenie, że zamiast coś robić od serca, z duszy, z pasji, wkładać w coś energię, to wy służycie innym, partnerowi, dziecku, ktoś może opiekować się rodzicem, ktoś może opiekować się dzieckiem i nie mieć energii, czasu i zaangażowanego takiego, nie mieć dobrego poziomu zaangażowania w coś, co trzeba zrobić z serca, z duszy i potrzebne jest zaangażowanie. Dużo rozmów, kochane lwiaki, w miesiącu listopadzie i październiku, bo też listopad czuję dla Was będzie bardzo, bardzo ważny. No i rozmowa o żonie, rozmowa o byciu żoną. No, jest karta wierności, więc wierny jak pies. No i młoda kobieta. Dwie kobiety rozmawiają o wierności swoich partnerów. Dobrze, moi kochani, przejdziemy sobie teraz do drugiej grupy lwów. I tak jak powiedziałam, widzę dwie grupy lwów. Te lwy, które są w dziewiątce buław, one muszą obronić swojej pozycji. One mają jakiś konflikt. Mogą mieć konflikt wewnętrzny, mogą mieć konflikt ze sobą, ale one wyczują zagrożenie, wyczują to, co jest nie tak, tym bardziej, że obok mają kartę kapłanki. Tak więc, kochani, Dziewiątka buław mówi o chronieniu swojej przestrzeni. Może musicie oczyścić swoją przestrzeń, może musicie oczyścić się ze starych energii, żeby mogło nadejść nowe. I lwy już to czują, czują, co jest nie tak. Ona odpaliła kadzidło, ona okadza swoją przestrzeń, ona stara się oczyścić, zrobić czystkę, całkowitą czystkę z tego, co jej nie służy. Zrobić czystkę w domu, oczyścić dom, okadzić dom, zrobić czystkę w znajomych. Może trzeba usunąć jakichś znajomych, może jakieś znajomości trzeba odsunąć od siebie, żeby zrobić miejsce na coś nowego, bo kapłanka też mówi o medytacji. Zobaczcie, ona medytuje, ona kontempluje. Kapłanka to jest kobieta uduchowiona, więc możecie panowie taką kobietę spotkać, może też być rybka, ja zawsze widzę rybkę w kapłance. Natomiast tutaj ten układ kart mówi, ja już czuję, co jest dla mnie niedobre, wyczuwam zagrożenie, no i oczywiście w asie mieczy ja się od tego zagrożenia odcinam, ja zakańczam to, co jest nie tak, zakańczam to, co mi nie służy, odcinam się od tych energii, które no wiodą mnie na manowce, co ja tu dużo powiem, wiodą mnie na manowce. Może to jest nałóg, może to jest osoba, może to jest bycie toksycznym samym dla siebie, też dla kogoś to słyszę. Mogło być dla jednego, ale macie asa mieczy, macie mistrzowskie pomysły, macie nowe rozdanie, chcecie całkowicie odciąć przeszłość, chcecie odciąć ten stary rok numerologiczny, chcecie odciąć to, co było nie tak i iść w stronę nowego. As mieczy to jest przebłysk intelektu, połączony z przebłyskiem intuicji, intelekt i intuicja, kochani, no to Wam daje wygraną. I dodatkowo tutaj mamy kartę świata, a świat mówi: kończę, kończę, kończę. Zakańczam pewien etap w moim życiu, zakańczam pewien cykl w moim życiu i idę w stronę nowego. To też jest wyjście z takich drzwi obrotowych, jak mieliście takie energie, gdzie wracaliście, odchodziliście, rozpoczynaliście na przykład dietę i później znowu rzucaliście się w wir jedzonka, albo postanowiliście, że skończycie palić i znowu gdzieś wracaliście do nałogu, albo postanowiliście, że odsuwacie się od jakiejś osoby i znowu do tej osoby wracacie. Tutaj zakańczamy, podsumowujemy sobie, robimy sobie taki rachunek sumienia i idziemy w nową stronę. No w nową stronę, bo jest karta magika, a magik może wszystko. Magik ma magiczne okoliczności, ma magiczne możliwości, więc tutaj jest pokazana jakaś magiczna okoliczność, jakiś szczęśliwy zbieg okoliczności. I jest to pokazane też tak, że może jakaś bliska osoba uduchowiona gdzieś Wam podpowiada, słuchaj, w Twoim życiu to i to jest blokujące. Arcykapłan też może mówić o kapłanie.
Może mówić o wspólnocie ludzi, która gdzieś zakańczacie jakieś kontakty z gronem znajomych i otwieracie się na dołączenie do nowego grona znajomych. Arcykapłan mówi o wspólnocie dusz, gdzie macie połączenie z kimś. I tutaj jest pokazane zaproszenie na jakąś imprezkę, wyjście, celebrację, no, zaproszenie na wydarzenie towarzyskie, takie jak ślub, jubileusz, zaręczyny, chrzciny, 30, 40, 50. No i tutaj też widzę, że obcy wnikają w Wasze życie. Jest jakaś ciekawość osób z zewnątrz, więc Wy może chcecie się chronić przed tymi obcymi, przed tymi ludźmi, którzy Was obserwują. No ale też ktoś ma, ten spadający anioł mówi o tym, no ja wychodzę już z takiej energii tylko świata fizycznego, materialnego, idę w stronę duchowości. Mówi też o tym arcykapłan, mówi o tym kapłanka. No, przygotowujecie jakiś rytuał i ten rytuał przynosi Wam owoce. Zarzucacie sieci, Wy wreszcie robicie takie coś, że zaczynacie działać w nowym kierunku. No, podejmujecie jakąś decyzję, mamy decyzję i jej konsekwencje i mamy ucztę obfitości i zobaczcie, tu jest grupowe myślenie, więc jakaś impreza grupowa, firmowa, jakaś impreza z gronem znajomych może Wam naprawdę pomóc, może Wam pomóc w odkryciu siebie, bo tu mamy korzeniową dziewczynkę, wyparte ja, więc ktoś Wam może pomóc dostrzec też coś w sobie, coś, co wypieraliście. Może też być konsultacja pokazana z terapeutą. Jak najbardziej decydujecie się iść na terapię i zaczynacie nowy etap. Zobaczcie, też jest pokazany podniebny most. Ktoś chce się z kimś pogodzić, ktoś chce się z kimś zjednoczyć. No, mimo że lwy podjęły decyzję, że one zakańczają i zamykają pewne drzwi. To, co było w karcie świata. Wy chcecie odciąć się od kogoś, od czegoś, a tutaj jest, no co? Ktoś przychodzi i chce się bratać, jednoczyć. Zobaczcie, tu jest idealna burza, odwaga do życia. Wreszcie po jakiejś kłótni decydujecie się coś zakończyć. Całkowicie. I to jest idealna burza, bo wreszcie macie siłę, macie moc, macie power. No ale ktoś jednak będzie chciał wracać. Nadmiar przytłacza, co Wam to mówi? Nadmiar czułości, nadmiar kontroli, bo też tu gdzieś jest w relacjach walka o władzę. No, walka o władzę w związku. Kto z kim walczy i dlaczego, moje drogie lwiaki? No, Wy chcecie iść w stronę nowego, ale tutaj gdzieś cały czas walczycie z tym, co stare. Czy walczycie ze sobą?
Ale też możecie walczyć o pozycję w pracy. No i może czas zmienić miejsce. Czas zmienić miejsce, czas zmienić perspektywę. No, zrobić sobie zabezpieczenia na przyszłość, bo widzę bardzo ładną sytuację finansową u Was. Cudownie. No, tylko że ile Wy się będziecie musiały natrudzić, żeby tą sytuację finansową zdobyć? No, błędny ognik, skarby ukryte w mroku. No, trzeba będzie się napracować niemało, żeby to osiągnąć, moi drodzy. No. Ale też niektórzy się uwalniają, bo chcą iść ku przygodzie. Mamy ducha rzeki. Idziemy ku przygodzie. Szukamy swojego kierunku. Zagubieni w kosmosie. No, czujecie się pogubieni, czujecie się zagubieni. Musicie odnaleźć siebie i dlatego może chcecie się odciąć od tych ludzi, którzy Wam nie służą, a oni tutaj, zobaczcie, pojednanie. Chcą znowu się godzić, mimo że wali się, pali i no nie idzie, po prostu coś nie idzie. To jednak chcą. No, mosty są spalone, a oni jeszcze po tym płonącym moście idą w Waszą stronę. Karta rada. Głęboka cisza. Cisza jest uzdrawiająca. Medytacja i cisza to jest to, co Wam radzą karty duszy. Przejdźmy sobie teraz do wiadomości z kart anielskich. Pierwsza karta anielska to karta wybaczenia. Chciejcie wybaczać. Poproście anioły, aby oczyściły wasz umysł i ciało z bólu z przeszłości i zamieniły go w spokój. No trzeba zakończyć to, co się ciągnie. Może i dawno już nie jesteście z kimś. Może ktoś kiedyś wyrządził wam jakąś krzywdę, którą pamiętacie. Wybaczcie, ale jak to ja mówię, nie zapominajcie. Wybaczanie uzdrowi was, wybaczanie uzdrowi wasze ciało, waszą duszę, ale wyciągnijcie lekcje z tego, jakich ludzi już nie chcecie, jacy ludzie was zranili, jak już nie postąpicie, jak już całego serca nie oddacie. I tutaj to wybaczanie może być ogromnie uzdrawiające, bo jest też pokazany Archanioł Rafał, a on mówi o uzdrawianiu. To jest też karta dobrego zdrowia. Anioł uzdrowiciel jest z Tobą i pomaga Ci w uzdrawianiu. To jest patron lekarzy, pielęgniarzy, aptekarzy. On uzdrawia ciało, duszę, umysł, związki, relacje. Poproście Archanioła Rafała, jeżeli potrzebujecie uzdrowienia. No, uzdrowienia i wybaczenia.
I co na środku, kochani? Wykasuj, oczyść i usuń. Dobieraj tylko pozytywne słowa i myśli, gdyż bardzo szybko nabierają one realnych kształtów. Poproś anioły o usunięcie skutków negatywnego myślenia w przyszłości. Słuchajcie, ja zawsze mówię, jeżeli jesteśmy ludźmi na planecie Ziemia i my nie zawsze potrafimy radzić sobie z negatywnymi myślami, wtedy mówimy na głos: kasuję, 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 usuwam, usuwam, usuwam. I poproście anioły, żeby usunęły skutki tego myślenia, bo naprawdę myśli stają się rzeczywistością, myśli mają ogromną wibrację, a słowa jeszcze większą. Więc mówcie do siebie słowami miłości, wykasujcie, oczyśćcie i usuńcie stare blokady. Polecam Wam do usunięcia starych blokad częstotliwość solfeggio 417 Hz, 432 Hz. Naprawdę to jest piękna muzyka lecząca dźwiękiem. No, kochani, cudownego miesiąca, moje drogie lwiaki. Dużo obfitości, dużo spokoju, dużo miłości, prowadzenia anielskiego i wszystkiego cudownego dla Was w miesiącu październiku.